Dzień dobry, moje drogie raki. Witam Was serdecznie i zapraszam do czytania na jesień. Tak, kochani, już jesień. Ja tam trochę się cieszę, nie ukrywam. Wrzesień, październik bardzo lubię. Z listopadem, z listopadem e, mam problem czasem, a, a grudzień też lubię w zasadzie. Słuchajcie, dlaczego od Was zaczynam? No poczułam, że jakoś tak to Wy powinnyście być jako pierwsze. E, I otóż zaczynam. Wersja rozszerzona do tego filmu będzie dostępna na Vimeo i poza Vimeo i będzie dotyczyła spraw tylko i wyłącznie miłosnych na jesień, co do nas idzie, tak? Co do Was raki idzie w kwestiach miłosnych w okresie jesieni, co przyjdzie, na co uważać, co osoba, mm, którą macie na myśli, z którą jesteście, którą kochacie, o Was myśli, co do Was czuje, tak? Co naprawdę o Was myśli, co naprawdę do Was czuje. To wszystko będziemy sprawdzać w wersji rozszerzonej, a tutaj sprawdzimy po prostu mm, po kolei trzy kolejne miesiące. Ja sobie tak po prostu tą jesień dzielę na trzy etapy, więc też już jakby nie przyzwyczajajmy się tak sztywno do ram czasowych, ok? To taka prośba moja do Was. Podzielimy ją sobie na trzy części, Wy sobie ją też podzielcie intuicyjnie. Mogą to być równe części, mogą być mniej równe, już jakby to zależy od Was. I na każdą z tych części mam przygotowaną oddzielną talię kart, jak widzicie, i na każdą z tych części wyjmę cztery karty. Więc przechodzę do rzeczy, słuchajcie, bez zbędnej zwłoki. Karty są przygotowane jak zwykle. Ja zazwyczaj, jak wiecie, już robię to wcześniej, żeby no, film nie trwał nie wiadomo ile, <laughs> tak bym to nazwała. Okej, mamy rycerza kielichów, mamy diabła, toksyczna miłość. A tak, dla części z Was, kochani, pierwsza część, e, dokładnie, no niestety, e, pierwsza część jesieni to jest toksyczna miłość, toksyczny związek, toksyczna znajomość z kimś, od kogo ciężko Wam się uwolnić, z kimś, kto e, potrafi ma- Wami manipulować niestety. Pojawia się i znika. Co, kto, kto, z kimś, kto destabilizuje was, wasz spokój. Tak bym powiedziała. Te sprawy uczuciowe się tutaj zarysowały. W kwestiach zawodowych bardzo fajna energia, powiem dlaczego. Wymagająca od Was trochę sprytu i przebiegłości i rozwagi, też od razu rzeknę. Ale możecie móc, możecie wykorzystać, albo ktoś Wam zaoferuje, może inaczej, ktoś Wam zaoferuje jakąś możliwość zarobienia pieniędzy, dodatkowej pracy. Zwróćcie tylko proszę uwagę na szczegóły tej, e, propozycji. Dlaczego? Dlatego, że w energii karty diabeł często jest ukryte dno w propozycjach zawodowych. Czyli ten deal, tak to nazwę, może okazać się być z drugim dnem, tak? Ktoś nam pociska zimnego kotleta, jak to się mawia, sprzedaje nam coś, co jest po prostu, e, co ma w środku zakalec, więc po prostu zwróćcie na to uwagę. uwagę. Ja nie mówię nie, a Was tylko proszę o to, żebyście zwrócili na to uwagę. Ja bym chciała sprawdzić, dlaczego ten diabeł się pojawił, e, więc zaraz to doprecyzuję. Pięć buław też jest na końcu. I to jest konflikt. To jest chaos. To może być też taka walka wewnętrzna, gdzie nie wiemy, co mam zrobić z, z, no, z jakimiś sytuacjami w waszym życiu, ja nie wiem. E, macie magika. Magik mówi, no słuchaj, przyciągniesz do siebie to, czego chcesz, myśl dobrze, ale to też może być osoba w waszym otoczeniu, która wami manipuluje. Okej, no tutaj jest, mamy jakby radę na tę sytuację, to jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy jest bardzo bystrą osobą, jeśli mam to przełożyć na osobę. To jest niezwykła bystrość, niezwykłe doświadczenie. Ciężko ją wyprowadzić w pole, ciężko ją oszukać. Dlaczego? Dlatego, że ona już troszkę przeżyła, tak? Nie urwała się z choinki, nie spadła z jakby nie wiadomo skąd, no po prostu swoje wie, zna życie, tak bym powiedziała. I to jest na, na tą pierwszą część jesieni dla Was taka informacja. Jeśli trzeba, jeśli trzeba, e, może z jakiejś relacji wyjść, może z jakiejś jakby troszeczkę mm, ostudzić kogoś, doprowadzić e, do pionu, tak jeszcze przychodzi mi do głowy, zrobić porządek, tak bym porzekła. To trzeba. Ale tak mnie trochę martwi, słuchajcie, ta Królowa Mieczy, bo to nie jest w ogóle wasza energia yy, i yy, zadziwiające jest to, że, że wy zazwyczaj yy, jakby uczucia stawiacie na pierwszym miejscu, a tutaj to jest po prostu gdzieś mam te uczucia, tak? Po prostu mam dosyć jakiejś sytuacji, yy, może nie wiem, zabieraj ten kielich, nie wiem, zobaczymy, co będzie w wersji rozszerzonej, tak? Coś, coś tutaj jest ewidentnie, yy, ewidentnie jest taki dyskomfort w tej całej sytuacji. Część z Was może będzie odcinać toksyka, toksyczną osobę, toksyczną sytuację, toksyczną znajomość. To nie musi być miłość od razu, prawda? Osiem mieczy, ograniczenia, u, dziewięć buław. Ograniczenie, asertywność jakby wynikająca z ograniczeń. Też tak bym, chciałabym o tym powiedzieć, ale może idę nie do końca, poczekajcie.
Rycerz monet, as mieczy. Na spodzie rycerz buław. No widzicie, to jest dla mnie moim zdaniem, możecie mieć do czynienia uczuciowo, może to być cały czas ta osoba, to jest ktoś nieprzewidywalny. To jest ktoś ciągle żądny przygód, że tak powiem. Ciężko, nie usiedzi na miejscu, tak? Ciężko z nim cokolwiek zbudować. Żeby dopiąć swego, potrafi jakby, no, stawiać sprawy w innym świetle niż naprawdę wyglądają, tak? Trochę manipulować, trochę tymi faktami pozakrzywiać, żeby tylko dopiąć swego, ok? I może z taką osobą tutaj w pierwszej części jesieni należy zrobić porządek, tak bym powiedziała. W drugiej części jesieni e, mamy osiem mieczy, mamy dziewięć buław i mamy, słuchajcie, as, mamy dziewięć buław, mamy rycerza monet i mamy asa mieczy. Więc jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to szczerze mówiąc, duża asertywności od Was to te sprawy wymagają. Praca po prostu, taka praca codzienna. Um, nie spieszymy się z niczym i, i przyjdzie ten moment takiej chwały, tak to nazwę, że albo się już czegoś nauczycie kompletnie dobrze, w tym znaczeniu, że będziecie wiedzieć, że bardzo stabilnie stoicie z tą swoją znajomością, z tymi swoimi kompetencjami, nic Was nie jest w stanie zagiąć. Albo po prostu e, pracując i tak ucząc się z dnia na dzień tego wszystkiego, co jest do zrobienia, e, dojdziecie do jakichś nowych, fajnych pomysłów. To też jest bardzo miłe. Relacyjnie nie widzę tu nic dobrego, szczerze powiem. Nie pojawiła nam się tu miłość. Mamy osiem mieczy, osiem mieczy, czyli same ograniczenia w miłości, a afery, dramy, rozróby. Tak? Wy tak jakby próbujecie zachować spokój um, i racjonalność. E, w ogóle mało uczuć w drugiej części. Zobaczymy, co pokaże rozkład rozszerzony. Natomiast jest lęk. Stoicie, stoicie twardo gdzieś tam, niestrudzenie, otoczeni gdzieś tam jakąś własną strefą komfortu. Nie pozwalacie dotknąć się nikomu w cudzysłowie, w tym znaczeniu, że um, odpychacie od siebie, tak? Odsuwacie od siebie jakiegoś rodzaju afery, mm, dramy, wiecie, awantury może nawet, nie wiem, nie wiem, po prostu e, tak, zobaczcie, jeszcze cztery kielichy. Nie macie ochoty na uczucia. Nie macie ochoty na uczucia. Odwracając sytuację, ta osoba, z którą e, macie do czynienia, nie ma ochoty na uczucia. Jeśli jest to wasz stały partner z kimś, z kim mieszkacie, żyjecie, wasz chłopak, z kim narzeczony, tak, to ta, ta środkowa część jesieni może być trudna. On z jakiegoś powodu, no nie wiem, zobaczymy co na Vimeo, nie będzie miał ochoty w ogóle, zobaczcie, tu nie ma miłości. Tu jest, tu są miecze, tu są myśli. Tak jak, a, a dla was to jest dla mnie taka też informacja, że jakbyście wy odpychały od siebie uczucia, wyzuwały się z uczuć z jakiegoś powodu.
Co się dzieje, raki? As buław. Sześć mieczy, jest przełom, dobrze. Cztery monety i słońce. No więc słuchajcie, tutaj jakby bliżej, bliżej grudnia już sprawy wyglądają, w tej trzeciej części jesieni sprawy wyglądają lepiej, bo as buław to jest as mieczy, czyli moim zdaniem jest duża szansa na to, że znajdziecie rozwiązanie w tej sytuacji. Na spodzie znowu magik, więc uwaga na manipulatora, uwaga na manipulantów, tak bym rzekła w ogóle. Ten magik dwa razy. I tak jak mówię, ogólnie jeśli chodzi o Was, tak, jeśli miałabym to odnieść do raka sensu stricte, to jest to fajna energia, bo ona mówi, słuchaj, uwierz w siebie, no jeśli chcesz coś zmienić, to naprawdę masz szansę to zmienić i po prostu idź za ciosem i myśl optymistycznie, nie martw się na zapas, nie bój się wszystkiego dookoła, tylko działaj. Ale jeśli wyczujecie to, to, o czym ja mówię, że to może być osoba Wam bliska uczuciowo, no to słuchajcie, on się tutaj pojawia jako ktoś, kto może będzie próbował załagodzić tę sytuację, może będzie próbował Was gdzieś tam w cudzysłowie na swoją stronę przeciągnąć, tak? Może zaoferuje Wam pomoc, żeby załagodzić jakąś sytuację między wa-, między Wami. I ja nie mówię, że to źle. Natomiast chodzi o to, co tak naprawdę jest do zaoferowania, bo on się tu jawi jako król buław. Czyli z rycerza buław awansował na króla buław, czyli może nie jeździ, nie lata już tak często, siada w jednym miejscu przynajmniej, albo lata raz na jakiś czas, to tu, to tam. Natomiast w królu buław jeszcze mamy taki, on ma, on Wam może w czymś pomóc i to jest fajne, tak? Bo jakby absolutnie, może jakieś sprawy z dziećmi będą, może będziecie chcieli razem spędzić święta, nie wiem, za-, zawrzeć pokój na święta. <laughs> Co mamy? Dziewięć, no dobra, dwie, dwie buławy pod spodem. E, natomiast ten król buław może Wam w czymś pomóc. Może Wam pomóc fizycznie w domu, może Wam pomóc finansowo, może Wam podać rękę, może Wam pomóc, jeśli tutaj są jakieś tarapaty w pracy, albo jakieś takie, powiedzmy, inne tarapaty związane z życiem po prostu, które powodują, że czujecie ograniczenia, że czujecie, że po prostu, e, jakby nie wiecie, w którym kierunku, e, macie podążać, tak, że, że jakby życie Wam trochę, e, gdzieś tam ucieka, to ten król buław tutaj w trzeciej części je-, jesieni jest w stanie Wam pomóc i będzie chciał to zrobić. A, i teraz tak, no, część z Was skorzysta, ale część z Was nie, pomacha mu i odejdzie. Będziecie, będziecie się trzymać twardo tego, co sobie upra-, wypracowaliście. Wypracowałyście tego własnego spokoju, który osiągnęłyście, osiągnęliście. A część z Was skorzysta z tej pomocy, może przyjmie go do domu na święta, może przyjmie go w grudniu do domu, może n-, nawiąże z powrotem, e, relacje, bo na przykład chce spędzić miło czas przedświąteczny i świąteczny. Szczerze mówiąc, to tak na pierwszy rzut oka, no w pracy w ogóle super, to tutaj jakby jest absolutnie, e, tu jest as buław, tu jest też, e, Słońce, więc dla części z Was, dla osób, które prowadzą własny biznes albo prowadzą jakieś tam, powiedzmy sobie, szeroko pojęte usługi dla innych, to, mo- to może być też super pomysł, który e, na takie dorobienie sobie trochę przed świętami, tak bym powiedziała, wiecie, taki jakby jakiś e, um, sezonowy produkt, sezonowa usługa, która czujecie, że będzie miała wzięcie przed świętami i tak faktycznie to się tutaj ładnie pokazuje. Natomiast e, szczerze mówiąc, tak podsumowując, e, trudno mi się o tym mówi, ja sama mam ascendent w raku, więc, e, więc trochę jakby dobrze czuję, e, mi się wydaje, tą energię. To jest tak, że e, hmm, jest ktoś w waszym otoczeniu, kto po prostu pojawia się i znika, kogo nie możecie być pewne, kto wam nie daje stabilizacji, kto wam nie daje oparcia, e, kto raz jest, raz go nie ma. Mm, są jakieś zakulisowe takie działania. E, może wiecie, no tutaj jakby to jest przy tej, przy tej karcie tutaj powiedziałabym, że albo on was wyprowadza z równowagi, albo wy jego wyprowadzacie z równowagi. Jest zblazowany może uczuciowo, albo może wy już macie tego wszystkiego dosyć, a później jest znowu, czyli taka, taka, taka chwiejność, tak? Że nie wiecie do końca, czego się spodziewać po tej sytuacji, nie wiecie do końca, czego się spodziewać po tej osobie. Okej? Tak mi przychodzi do głowy, moje drogie raki, dla Was na jesień. Najtrudniejsza jest ta druga połowa, ta druga połowa, znaczy ta druga połowa, ta druga część jesieni, od razu powiem. To są najtrudniejsze karty. Bo tak jak tutaj jeszcze ta Królowa Mieczy, moim zdaniem ona ma szansę zrobić porządek, nawet jeśli poczuje się odizolowana od kogoś, opuszczona, zostawiona sama z problemami, z kłopotami, wszystko na mojej głowie, okej? To jeszcze jest tam, powiedzmy sobie, w tym wszystkim jakiś sens. Odcinam się od toksyczności, od manipulacji, nie wierzę w coś po prostu, nie wierzę w coś. Dla osób, które nie mają partnera, to też od razu powiem, że ten rycerz kielichów, który tutaj idzie, na, jedzie do Was na koniu, który niesie coś w dłoni, może jest to jakiegoś rodzaju uczucie, może być dla Was ciężarem, nomen omen. Dlatego, że zaraz obok rysuje się karta diabeł, czyli jest to taka, powiedzmy sobie, relacja, takie uczucie, może miłość z gatunku trudno jest się jej oprzeć. Do tego stopnia, że aż czujemy, że ma nad nami za bardzo kontrolę. Dla części z Was to jest też taka informacja, której płynie jakby w tej pierwszej części jesieni z kart, żeby no, korzystać z życia, słuchajcie, tylko to korzystanie z życia, żeby jednak zachowywać zdrowy rozsądek przy Królowej Mieczy, rzekłabym, żeby nas nie poniosło w tym wszystkim, ok? A druga część jesieni naprawdę bardzo trudna i moim zdaniem to są głównie miecze. Um, Lęki, obawy, e, przygwożdżenie do jakiejś sytuacji, e, nie możecie wykminić rozwiązania, nie możecie znaleźć rozwiązania, nie wiecie, jak postępować z kimś lub z jakąś sytuacją, e, jakieś kłótnie, jakaś afera, może w pracy, e, może przy pracy, jeśli prowadzicie razem ze swoim partnerem mm, biznes, to też to tutaj jest, czyli kłótnie o pracę, tak bym powiedziała. No i moim zdaniem taka energia, w której tracę już nadzieję. Jak mam z Tobą rozmawiać? Nie wiem, jak mam z Tobą rozmawiać. Tracę nadzieję. No i jest as mieczy, czyli jakby jest ten moment eureka i jakieś tam argumenty racjonalne, ale to cały czas nie jest w Waszej energii. Ponieważ nie rozmawiacie sercem, tylko rozmawiacie, nie wiem, Excelem? Czym rozmawiacie? Jakie, jakich argumentów? To nie są wasze, to nie jest Wasza energia. Będzie, nie będzie Wam łatwo. I tak, tak jak mówię, e, no albo ten król buław tu się pojawia, czyli tak jakby, zobaczcie, jak on siedzi tutaj zadowolony na tym tronie swoim. Jest bardzo zadowolony z siebie, bardzo zadowolony z tej sytuacji. Otrzymał to, czego chciał. Tak? Może uważajcie po prostu. I zapraszam do wersji rozszerzonej. Tam będę zbadać dokładnie, o co chodzi w tej kwestii miłości, miłości bo szczerze mówiąc to e, raczej tutaj widzę, powiedzmy sobie, jakąś taką przepychankę. Um, dużo buław, dużo działania, dużo buław, dużo takiej ognistej, może nawet ognisty seks i taki, wiecie, takiego, z którego ciężko, ciężko zrezygnować, prawda? Ale nie ma tutaj uczuć. Nie ma. Jest działanie i są myśli głównie. Uczuć jest bardzo mało. Ta oferta uczuciowa, która się pojawia na samym początku jesieni, tak jakby ktoś Wam coś oferował, ona później jakby no, niesie za sobą turbulencję. Ok? Tak bym powiedziała, turbulencję. Także moje drogie raki, zapraszam do wersji rozszerzonej. Za chwilę sprawdzam, co dalej będzie się działo w kwestii miłości i uczuć dla Was, co do Was idzie z, z jesienią, tak bym to nazwała, co osoba, o której, do której czujecie, o Was myśli naprawdę, co czuje naprawdę, jakie działania jakby podejmie. Tak więc zapraszam, moje drogie raczki, pozdrawiam Was serdecznie i jesteśmy w kontakcie.